Siema widzowie, dzisiaj <laughs> będziemy robić próbę jazdy na deskorolce z Lego. Jeszcze nie widziałem, kiedyś złożyłem sobie i pomyślałem, to dzisiaj sobie nagram, to w sumie będzie dobre na nagrywkę, bo nie wiem, chyba mało osób robi, bo wiem, że są deskorolki z Lego, na których się normalnie jeździ nogami, ale chyba rzadko robi się fingerboardy z Lego. Nie wiem, spróbujmy jakiegoś trika walnąć, dobra? Nie wyszło, kurde. Chciał zrobić jakieś... O, jak Oli zrobimy. Kurde, ciężkie są, więc trudno się triki robi. Generalnie to jest takie rozwiązanie dla tych, którzy akurat nie mają pieniędzy na to, żeby kupić sobie na przykład z Allegro <laughs> fingerboarda. No, ale fajny sposób, patrzcie. Patrzcie, tak. Działaj. Zrobić slajda. No generalnie lepiej kupić sobie prawdziwego. Ale <laughs> dzięki za oglądanie, widzowie, subskrybujcie, pa. <laughs>